Sandra Smacza za daleko. Ja zawsze wpadam do Blikla i zobaczcie, są nasze makaroniki tutaj też. I właśnie takie makaroniki w Sandra Smacza możecie dzisiaj zakupić. Są by Blikle o smaku naszej maczusi. Pierwszy raz tutaj śpię i powiem wam, że hotel jest jakimś absolutnym sztosem. Hotel pod Różą się nazywa. Ja uwielbiam takie, zobaczcie. No to krzyczy Kraków. Przepiękne. Ale patrzcie na to. Prezenciory. Wow. Jesteśmy tu z Erborian. Świetna koreańska firma. Mam dzisiaj na sobie ich kremik pod oczy. Mm, I jesteśmy na koncercie Billie. Billie nie może, nie pozwala brać torebki. E, są organizatorzy nieugięci, więc przygotowali nam takie kamizelki, żebyśmy jakbyśmy chciały e, telefon schować czy cokolwiek. Także tak, super, nie mogę się doczekać.